Piątek, tygodnia koniec i początek. Wprawdzie trochę się w związku z sanatorium miłości dzieje, jakieś skandale, skandaliki. Nie, żeby to nie był standard w tym programie. Tam zawsze przecież coś się dzieje. Jak wiecie, w ostatnim odcinku doszło do wymarzonej randki Anity, czyli jej randki z dwoma mężczyznami w jacuzzi. Czy akurat marzyła o randce w jacuzzi, trudno powiedzieć, ale na pewno marzyła o randce z dwoma mężczyznami, konkretnie Darkiem i Krzyśkiem, którzy to właśnie zaserwowali jej tę randkę w jacuzzi, gdzie mieli siedzieć we trójkę, przytulać się i pić kolorowe drinki. I o ile Anita nie miała zupełnie obiekcji co do takiej formy randki i nie oburzyła się niczym Ewa Najuska za taki przebieg zdarzeń, to już siedząc w jacuzzi okazało się, że jeden z panów, oczywiście Darek, a jakżeby inaczej, przekroczył wszelkie granice przyzwoitości, zupełnie nieprzyzwoicie ją obmacując pod wodą, co sprawiło, że Anita wyskoczyła jak Filip z konopi z tego jacuzzi i pobiegła wprost do sauny. Choć wyskoczyć łatwo nie było, bo kleiste rączki Darka obłapiały wyskakującą Anitę, próbując ją z powrotem do tej wody wciągnąć i podążały za nią do momentu, aż kobieta całkowicie nie opuściła tego jacuzzi. Choć oczywiście również do sauny Darek pobiegł za nią. I tutaj sytuacja zdawała się być skandaliczna na rzecz Darka, że nie umiał się powstrzymywać, ani razu nie był z Anitą sam na sam, nie byli nawet na randce, a on wykorzystał okazję do obłapiania kobiety w jacuzzi. Jako że tam była najbardziej rozebraną, jaką do tej pory widział, i do tego lekko bezbronną, bo siedziała między dwoma mężczyznami, a naprzeciwko niej była kamera, która zresztą nie miała prawa niczego widzieć, bo sytuacja działa się pod wodą. Więc być może Darek mógł stwierdzić, że jest to idealna okazja, bo Anita, nie chcąc robić skandalu, powinna te jego lepkie rączki znieść, żeby na kamerze było ładnie i sympatycznie. W sensie ja to tak odebrałam, ale okazuje się, że to, w jaki sposób odebrało to większość widzów programu, jest zupełnie różne od mojej własnej interpretacji i że prawdziwy skandal wybuchł z zupełnie innego powodu. Bo po pierwsze primo, jak Anita śmiała zażądać randki w trójkącie i że samo to świadczy o tym, że jest to kobieta perwersyjna pozbawiona wszelkich zasad moralnych. Po drugie, na randkę od razu ubrała się w bardzo skąpe bikini i zupełnie nie miała obiekcji wejść w tym skąpym, rozpalającym wyobraźnię dwóch mężczyzn bikini z nimi do jacuzzi. A po trzecie usiadła z nimi tak blisko, że siedzieli niemal jedno na drugim i przytulali się i dotykali, co według znacznej części widzów było jawnym przyzwoleniem i zielonym światłem dla Darka oraz Krzyśka na posunięcie się dalej.
bo Anita wyraźnie wyglądała, jakby tego chciała. I nagle wielkie zdziwienie, że Darek ją dotyka i ostentacyjne wybiegnięcie z jacuzzi, które według widzów było jawną hipokryzją z jej strony. No powiem wam, że nie spodziewałam się takich komentarzy od kobiet i jestem w lekkim szoku. I wiadomo, można dywagować o fantazjach Anity na temat randki z dwoma mężczyznami, ale nie wiemy, co tam Darek zrobił pod wodą, że kobieta tak wyskoczyła z tego jacuzzi. Pamiętajcie, że on kilka odcinków temu, nie będąc z nią na żadnej randce, proponował jej wspólne spędzenie nocy, podczas której pewnie chętnie przywiązałby ją do metalowego łóżka. I tutaj już wiadomo, pewnie większość kobiet nie zdecydowałaby się z nim na randkę, ale wyszło jak wyszło. W każdym razie okazało się, że to zachowanie Anity, a nie Darka oburzyło widzów. To też Anita postanowiła się z tego wytłumaczyć, zamieszczając jedno oświadczenie, oczywiście na fanowskiej grupie, bo to jest ewidentnie forma komunikacji z fanami uczestników tego sezonu. Tydzień bez czyjego oświadczenia jest chyba tygodniem straconym. Po tym jednym oświadczeniu jednak dodała jeszcze dwa kolejne, bo być może chciała dostać w tej grupie jakąś odznakę za ilość postów, a wiadomo, że konkurencja jest duża, bo wszyscy coś tam oświadczają. W każdym razie w tych oświadczeniach Anita napisała, że dla kobiety po 60 to pewnie jedyna taka okazja w życiu, żeby przeżyć randkę z dwoma facetami, więc nie żałuję, jestem jaki jestem. Taki vibe Krzysztofa Krawczyka i Wiśniewskiego jednocześnie, że też oni razem nie nagrywali, to taki smutek dla ludzkości. Ten parostatek to by pływał po bezgranicznych wodach. Natomiast wracając do Anity, to nie przytulała się ze swoimi kolegami, bo to produkcja kazała im się ścisnąć w jednym rogu okrągłego jacuzzi, żeby mogła ich objąć jedną kamerą i mieli narzucone, że siedzieli tak blisko siebie. Aczkolwiek dla Anity nie była to jeszcze niekomfortowa sytuacja, gdyby nie lepkie rączki Darka. Co do swojego zupełnie skandalicznego, działającego na męską wyobraźnię bikini, napisała, że taką ma figurę i takie bikini właśnie jej pasuje. Nie muszę chyba dodawać, że widzowie jej wyjaśnieniami zachwyceni nie byli i że one totalnie nic nie dały. Nic nie dało również tłumaczenie, że Anita nadal przyjaźni się z Darkiem i że finalnie nie miała do niego o to złej krwi. Finalnie stwierdziła, że ludzie są ograniczeni, żywią się hejtem i takie typowe sraty taty. Nie ukrywam, że tydzień w tydzień zaskakują mnie ci kuracjusze i ta ich wiara w te swoje oświadczenia, które dodają na grupie dla widzów, gdzie widzowie chcą sobie trochę poplotkować, Czasem się wyżyć i wyrzucić swoje wszelkie frustracje. Takie grupy są zazwyczaj zamknięte i trzeba wysłać prośbę o dodanie, żeby się tam dostać. Także samo dodawanie się do tych grup to ze strony uczestników programów jest masochizm, bo wiecie, może chcesz połechtać swojego i znaleźć tam kilka pochlebnych komentarzy na swój temat, ale w większości chyba zdajesz sobie sprawę z tego, że to, co tam przeczytasz, nie będzie fajne, o ile nie lubisz, jak ktoś nieznajomy brzydko mówiąc bije cię po mordzie, albo przynajmniej pluje ci w twarz. Takich rzeczy się nie czyta i takich oświadczeń się nie wydaje. W sensie wiesz, jak chcesz coś powiedzieć, to piszesz to u siebie na tablicy, jak ktoś już cię followuje, to raczej się z tobą zgodzi i wszyscy będą zadowoleni. A to, co oni robią, to dla mnie czysty masochizm, ale co kto lubi. Co do Darka i Anity, to w najnowszym zwiastunie 9. odcinka widać, że Darek dalej będzie próbował, pytając nawet Anitę, czy nadawałby się na jej męża, ale tutaj akurat zostanie przez nią wyśmiany, także chyba czeka go odwet za jacuzzi. Ponadto widać tam też było randkę Bożenki z Krzyśkiem i wyraźne zaznaczenie, że są tylko przyjaciółmi, jak zresztą już ktoś w komentarzach pod ostatnim filmem na temat sanatorium napisał, że ten sezon powinien nosić podtytuł Zostaniemy przyjaciółmi, no i po zwiastunie przedostatniego odcinka widać, że nic się w tej kwestii nie zmieni. Wszystkie panie, poza oczywiście Ulą, wciągnęły panów w bezkresną otchłań friendzona, z której już chyba raczej nie wyjdą. Chociaż ciekawie się patrzy na to, jak sobie z tym radzą. Jedni pospiesznie zmieniają obiekty uczuć jak Krzysztof i Zbyszek, a inni jak Józek publicznie to akceptują, a na boku knują chytry plan, jak w inny sposób zdobyć serce swojej wybranki. Jest też opcja na Darka, czyli na chama, bo jak to powiedział po sytuacji w jacuzzi, jakby nie spróbował, to skąd by wiedział, jak daleko może się posunąć. A wy jak myślicie, kto w sytuacji z jacuzzi wypadł gorzej? Darek przez swoje lepkie rączki i bezczelność? Czy może Anita, która zanęciła Darka, a później wykazała się hipokryzją, pokazując, że jednak ma jakieś granice? Koniecznie dajcie znać, bo czekam na wasze komentarze pod filmem. O to, czy będą jakieś pary w tym sezonie, to nawet nie pytam, bo wyraźnie widać, że panie przyszły tam po lepsze partie niż te, które znaleźli castingowcy, a panowie, lub przynajmniej ich część, po cokolwiek, co się rusza i jeszcze oddycha. Tyle na dzisiaj, ale wrócę do was jutro ze zdecydowanie mocniejszym filmem. Bye bye, miłego początku weekendu.